Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Drodzy bracia i siostry, wszystko wskazuje na to, że kolejne orędzie, które było opublikowane na tym kanale, ma wszelkie predyspozycje do tego, żeby się spełnić. Ono zostanie przypomniane na koniec tego nagrania, a w tej chwili chciałem Wam pokazać zrzut ekranu z informacji, która pochodzi z portalu Polsat. Jest to informacja z 7 listopada. I w ramach tej tutaj właśnie możemy przeczytać, że rządy, poszczególne rządy w Europie ostrzegają przed tak zwanym blackoutem, przed możliwością długotrwałego wyłączenia prądu zimą. Długotrwałe przerwy w dostawie prądu, mogące mieć bardzo poważne następstwa, realnie zagrażają Europie podczas nadchodzącej zimy. Ma to związek z narastającym kryzysem energetycznym. Jak przygotować się do blackoutu, który może mieć o wiele gorsze konsekwencje niż pandemia? Uczy m.in. austriackie Ministerstwo Obrony, niemiecki rząd i służby cywilne Hiszpanii. I co ciekawe, w ramach tego artykułu możemy przeczytać m.in., że austriacki rząd chce przygotować społeczeństwo do ewentualnych długotrwałych wyłączeń prądu zimą, bo jego zdaniem są one wysoce realne. Idąc dalej, wskazówek jak radzić sobie z ewentualnym blackoutem, przerwą w dostawie energii elektrycznej na dużą skalę, udzieliło kilka dni temu austriackie Ministerstwo Obrony. I co ciekawe, zaleca się, aby mieć w domu świece, baterie, zapałki, tranzystorowe radia, apteczkę pierwszej pomocy, wodę pitną i żywność w puszkach. Jest następnie tutaj informacja, że mogą nie działać sygnalizacje świetlne, drogi mogą być zablokowane przez auta, którym zabrakło benzyny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w Niemczech jednym z zaleceń niemieckich ekspertów było przygotowanie dla każdego członka rodziny plecaka z odzieżą na 5 dni, środkami pierwszej pomocy, artykułami higienicznymi i niepsującą się żywnością. Teraz zachęcam tutaj właśnie do zobaczenia drugiego zrzutu ekranu, to jest z tego samego artykułu.
I tutaj możemy zobaczyć między innymi, że także Szwajcaria ostrzega swoich mieszkańców. Szwajcarska prasa ujawniła kilka dni temu dokument rządowy ostrzegający przed możliwymi przerwami w dostępach prądu. I tutaj taki cytat się pojawia, że świat bez elektryczności może mieć o wiele gorsze konsekwencje niż pandemia. Chciałem w tym miejscu zauważyć, że w ramach orędzi już od jakiegoś czasu pojawiały się tego typu ostrzeżenia. W ramach tego zrzutu jeszcze pojawia się wątek Hiszpanii, która co prawda, jak tutaj czytamy, nie jest uzależniona od dostaw z Europy, niemniej jednak Hiszpania jest jednak uzależniona od dostaw z Afryki Północnej. A od poniedziałku gaz przestał płynąć jedną z dwóch głównych nitek gazociągu, GME. W tym miejscu chciałem Was zaprosić też do przypomnienia sobie tego orędzia, które dotyczyło m.in. kwestii zimna i problemów w Europie. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Marii po orędziu. Ludu Boży, w zjednoczeniu z Najświętszymi Sercami Jezusa i Maryi wzywam Was, jako książę zastępów niebieskich, w imieniu Najświętszych Serc, nawołuję lud Boży do zjednoczenia się w jednym głosie, w jednej wierze, pod sztandarem słowa naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, poznanego już przez was w Piśmie Świętym. Umacniajcie się, przyjmując ciało i krew naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. I w każdej komunii zapraszajcie naszą Królową i Matkę, aby to Ona przyjmowała wraz z wami swego boskiego Syna. Nasza Królowa i Matka nieba i ziemi was chroni. Pobudza was do trwania z jej boskim Synem, aby zło nie dopadło was jako swej ofiary. Jako dzieci Boga trwajcie w uważności na pouczenia, instrukcje z nieba. Miejcie świadomość tego, jak pilnie trzeba gromadzić zboża i inne pokarmy według wieku każdego z członków rodzin, nie zapominając o pomocy dla niektórych z waszych braci.
Strzeżcie lekarstw, których potrzebujecie, nie zapominając o wodzie, niezbędnej do życia. Jesteście tak blisko globalnego chaosu i będą żałować, że nie byli posłuszni, jak w czasach Noego, jak w czasach budowy wieży Babel. Rodzaju 11, 1, 8. To pokolenie odkryć dojdzie do czasu, kiedy będzie musiało żyć bez tych odkryć i powróci do prostego życia, bez ekonomii, nie lekceważąc śmierci wielkiej części ludzkości. Co się dzieje? Będą się pytać, kiedy uniemożliwią im opuszczanie miejsc, w których się znajdują. Podróżni nie zdołają powrócić do swoich domów. Wśród światowego chaosu bez prawa podniesie się w niewidoczny sposób elita, narzucając swą władzę ludzkości. Człowiek staje się ofiarą swoich własnych odkryć, przygotowanych zawczasu na ten moment, w którym śnieg okrywa Europę, a i w innych krajach panuje zima. Obudźcie się, dzieci Boga, obudźcie się. Nawróćcie się, zanim ten moment nadejdzie. Moje legiony anielskie mają rozkaz ochraniać wiernych naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi oraz dzieci naszej Królowej i Matki Nieba i Ziemi. Módlcie się, dzieci, módlcie się ze stałością, posłuszeństwem i poświęceniem i wiarą. Módlcie się za całą ludzkość. Módlcie się za La Palmę w Hiszpanii. Daję wam poznać wcześniej to, co będzie cierpieniem ludzkości. Wybuch wulkanu. Nawróćcie się, zanim na całej ziemi zapadnie całkowita cisza. Część ludzkości wydaje się na łaskę duchów nieczystych. Moje legiony mają specjalne zadanie ochraniać niewiniątka. Być może chodzi o małe dzieci.
Kto się lęka, niech się nawróci i zmieni swoje życie. Nie przynoszę wam lęku, tylko apel do świadomości, sumienia ludzkości, ostrzegając przed tym, co nastąpi. Nawróćcie się, zjednoczcie się, przygotujcie się. Podział doprowadzi was do chaosu. Ten, kto błogosławi, jest błogosławiony. Ten, kto jest nieposłuszny, cierpi. Wobec tego, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, bądźcie posłuszne. Już! Chronimy was i będziemy was chronić z Bożego rozkazu. Trwajcie w wierności względem Przenajświętszej Trójcy. Dzieci kochające waszą Królową i Matkę, nieście dobro waszym bliźnim. Będziemy was chronić w każdej chwili i przed każdym ciosem zła. Moim wysoko wzniesionym mieczem bronię was, prowadzę was, rozjaśniam wam drogę. Błogosławię was, lud wierny. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, Święty Michał Archanioł dał mi wyjaśnienia na temat tego, przed czym nas ostrzegł. Musimy wziąć słowo dane nam w tym wezwaniu z nieba i dokładnie je zbadać, żeby znaleźć istotę wezwania i nie pozostać na peryferiach. Rzeczywiście jesteśmy doprowadzeni do chaosu, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy. Dlatego niebo przestrzegało nas od lat w każdym aspekcie społecznym, politycznym, religijnym, ekonomicznym. Cała ludzkość z jednej chwili na drugą zostanie zalana przez chaos. Amen. 4 październik 2021.